Płonęła nam świątynia stara, wybudowaliśmy nową i dzisiaj świętujemy dwudziestopięciolecie nowej. Cieszymy się ogromnie, a razem z nami i sąsiedzi, i, i znajomi, i rodzina, i wszyscy.
Dzisiaj dwudziestopięciolecie konsekracji naszego kościoła. Dokładnie dwadzieścia pięć lat temu konsekrowaliśmy ten kościół, budowany był wcześniej. No jak widzicie, dzisiaj bardzo dużo osób przyszło na to nasze święto. Już rano na mszy bardzo dużo osób było, a od godziny piętnastej festyn kościelny. Chyba jeden z pierwszych festynów kościelnych w naszej parafii. No ale udało się razem z sołectwem, razem z Radą Kościelną, Parafialną, Radą Sołecką, Kołem Gospodyń Wiejskich, Strażą Pożarną, Klubem Sportowym, czy wszystkie te organizacje zaangażować i przede wszystkim naszych mieszkańców, którzy już kilka tygodni przygotowują teren, przygotowują tutaj całe otoczenie, żeby Państwa tutaj właśnie przywitać.
Gdyby pani podeszła pod namiot i posłuchała, to pani by miała całą historię, kto gdzie murował, kto gdzie robił, kto co robił. Tam się wszystko dzisiaj przeplata.
A jak reaguje na to młodzież?
Młodzież no, czasami nie dowierza, bo dzisiaj są inne czasy. Dzisiaj robią wszystko firmy, wszystko zezwolenia. Kiedyś też trzeba było mieć zezwolenia, ale to nie było tak jak dzisiaj. Kiedyś mogliśmy to sami zrobić, Z, z, zgodnie z prawem, jakie wtedy obowiązywało i wszyscy robiliśmy, każdy co potrafił robić, to tam wykonywał.
Nazywam się Pleś Walter. Pracowałem tu przy budowie od początku naszego kościoła. Także pracowałem na trzynaście lat na nocki, na kopalni, a po południu pracowałem tu przy kościele do wieczora. I miałem swoją brygadę popołudniową chłopaków przy zalewaniach. Przede wszystkim da-, dach żeśmy robili, wierzbę pomagali, no. No i całkowicie malowanie kościoła wewnątrz i zewnątrz. Bo teraz w tej chwili jest po remoncie, ale to już firma pracowała wszystko, a myśmy to w własnym zakresie robili kiedyś, te dwadzieścia lat temu, dwadzieścia sześć.
No nie było maszyn, kiedyś były tylko...
Nie było maszyn, sytuacja teraz rusztowania aluminiowe, a myśmy to jeszcze w systemie drabinowym, takim znanym, starym systemem wszystko. Budowa szła, no ale daliśmy radę. Praca była ostra, no nie było betoniarek takich jak teraz na samochodach, tylko musieliśmy wszystko ręcznie mieszać.
Ile godzin tak codziennie spędzaliście tutaj przy tej budowie?
No było tak, że starsi emeryci, kopalniani przede wszystkim, bo ich było bardzo dużo w tych czasach, Oni przychodzili rano między siódmą a ósmą, pracowali do czternastej, piętnastej, a myśmy zaczynali koło piętnastej do dwudziestej pierwszej, czasami do dwudziestej drugiej.
Ale myślę też, że w międzyczasie też razem żeście się spotykali, jakieś takie wspólne posiłki, bo jakby nie było, no to...
To y, była taka sytuacja, że tu kobiety, emerytki, wdowy podjęły się takiej sytuacji, że jak były prace, wylewki, takie długotrwałe prace, oni po prostu nam tam ugotowały jakieś fasolki, jakieś kiełbasy. Także, żeby nie chodzić, rozchodzić, praca szła na bieżąco, nie? Także to było zorganizowane dosyć solidnie, można powiedzieć.
A dzisiaj możemy świętować tę uroczystość wtedy.
Jak najbardziej. Przede wszystkim mieszkańcom, bo już można powiedzieć osiemdziesiąt procent tych ludzi, tych mężczyzn, co tu pracowali ciężko, to już poumierali, nie? Nas tu zostało kilka osób teraz. Myśmy wtedy byli w wieku tych y, niecałe czterdzieści lat, nie? No a teraz wiadomo, tam już byli ludzie na emeryturach, to już byli po sześćdziesiątce, dwadzieścia pięć lat. Wiadomo, że już poumierali. No ale na ogół jako wioska, mała wioska, bo te trzysta parę osób, zorganizowaniśmy byli mocno. Nawet w tej chwili coś się dzieje, to jest u nas to tak jakoś rodzinnie, po przyjacielsku, koleżeńsku, straż i tak dalej. No. Też tu byłem pięćdziesiąt lat w straży, także już zakończyłem karierę. Także zgrana, zgrana jest ludność, wioska jest zgrana, można powiedzieć w pełnym zdaniu, że wioska bardzo zorganizowana.
Ja byłem bardzo małym chłopcem w tym czasie, ale też już tutaj swoje łopaty przerzucałem. Pamiętam, jak kostkę brukową się tam podawało, przynosiło, jak na takich specjalnych belach woziliśmy do środka ołtarz marmurowy, więc my jako dzieci i młodzież wtedy już tutaj wszyscy pomagaliśmy. Pamiętam, jak wszyscy mieszkańcy się angażowali właśnie w budowę tego kościoła i myślę, że jakby nie mieszkańcy i te ekipy fachowców, których tutaj mamy w naszej miejscowości, to ten kościół by nie powstał. Tym łącznikiem takim, który spoił nas wszystkich, był ksiądz proboszcz świętej pamięci, ksiądz prałat Karol Krawczyk. Myślę, że to jest jego zasługa, bo on jeszcze taką starą niemiecką szkołą nas tu wszystkich zachęcał i co było piękne w tamtych czasach, razem z nami pracował. Jako, jako po prostu w ubiorze takim roboczym. Zawsze się wszyscy pytali, gdzie jest ksiądz proboszcz, a on wyskakiwał w tej swojej koszuli i razem z nami pracował. To myślę, że też jego zasługa, że tak chętnie tutaj wszyscy przychodziliśmy.
Bardzo się cieszymy, że tak dopisali wszyscy i przyszli, że jest tyle ludzi, że troszeczkę mamy niespodziankę, bo nie mamy tyle miejsca, ale to znaczy nie mamy do siedzenia, bo miejsca to mamy dużo, nie?
No ale myślimy, że jeszcze pobawią się, posłuchają. Dzieci miały przepiękny występ. W kościele żeśmy byli na nieszporach, plus przyjechał zespół A W i zaśpiewali w kościele po nieszporach. Więc było to tak wzruszające.
Jest to też piękne, że tyle osób, tak jak pani właśnie powiedziała, że tyle osób przyszło, czyli każdy z tych osób jednak docenia to, co się podziało dwadzieścia pięć lat wstecz.
Tak, bardzo. My bardzo się cieszymy, że w ogóle nasi mieszkańcy, trzeba w ogóle bardzo podziękować. Ja dziękuję w moim imieniu wszystkim, którzy się tak zaangażowali i przygotowali to. No bo wymagało to trochę pracy, ale, ale warto, ale warto. I cieszymy się bardzo. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękujemy.
Co jeszcze tutaj warto wspomnieć? Jak się przychodzi obok tej wiaty, słychać, jak ludzie między sobą rozmawiają właśnie o tej wspólnej budowie parafian.
Tak. I to bardzo cieszy, że pamiętają, bo może są już byli w dwadzieścia pięć lat, to byli może dziećmi, a teraz po prostu słuchają starszych, jak po prostu przebiegała budowa kościoła, gdzie myśmy sami po prostu wszyscy ludzie pracowali i wybudowaliśmy taki kościół i możemy się cieszyć, że mamy taki piękny kościółek.
Wracacie do historii, mówicie o teraźniejszości i pewnie też o przyszłości.
Tak, no o przyszłości tak, myślimy o przyszłości. Świadkiem, dowodem tego jest to, że przyjechała też delegacja z Bojszowa do nas tutaj i cieszymy się tym. Byli na mszy. Cieszymy się, bo pokazali, że przyjechali z miłości do Maryi, ja to tak nazywam, i z wdzięczności do nas. I to cieszy, my to będziemy pamiętać. No bo myśmy też byli tam, w, szliśmy pieszo dużo lat temu, jak była jubileusz Starego Kościoła w Bojszowie i w Nowym szliśmy pielgrzymką pieszo do Bojszowa i dzisiaj tym się chwalimy naszym dzieciom i naszym wnukom. I wie pani, jak to jednoczy, te dzieci słuchają, jak to było. My to żeśmy przeżyli i my to, my to mamy o czym opowiadać. I, i dzieci to słuchają i chcemy, żeby to było przekazywane dalej. I cieszymy się, że właśnie Bojszów przyjechał do nas z szacunku i byli z nami, cieszyli się, byli też pod wrażeniem tej naszej mszy, jak ksiądz biskup odprawił nam tą mszę przepięknie. No, no piękny dzisiaj dzień.
Dzięki naszemu głównemu sponsorowi Giga kropka com, e, redakcja Twoje Media chce przekazać materiał, e, właśnie odnośnie tej pięknej historii, jak parafianie wspólnie zbudowali ten kościół. Jeżeli właśnie ta historia jest w tym małym urządzeniu i mam nadzieję, że z chęcią będziecie go oglądać I również młode pokolenia. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Na pewno przyda się i jak ma pomóc w rozwoju młodych i dzieci, i naszych wnuków, to naprawdę dziękuję.
Proszę bardzo.